Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Dziś będziemy chcieli omówić taki temat, czy Pan Jezus umarł na krzyżu dokładnie w święto Paschy i jakie ma to znaczenie dla nas, chrześcijan, dzisiaj. Kiedy czytamy o tym, jak miało być obchodzone święto Paschy w trzeciej Księdze Mojżeszowej, inaczej w Księdze Kapłańskiej, w dwudziestym trzecim rozdziale, w piątym wersecie, czytamy w tłumaczeniu Biblii Gdańskiej, brzmi to tak. Miesiąca pierwszego, dnia czternastego tegoż miesiąca, między dwoma wieczorami święto Przejścia Pańskiego. Tutaj Biblia Gdańska bardziej dosłownie oddaje ten tekst i może się to wydawać dziwne, jak to dzień może mieć dwa wieczory. Tutaj powiedziane jest, że ofiara paschalna ma być złożona między dwoma wieczorami. Pierwszy wieczór to czas złożenia ofiary wieczornej. To dziewiąta godzina dnia, około naszej godziny piętnastej. Drugi wieczór to zachód słońca. Takie jest znaczenie tego sformułowania, więc ta ofiara paschalna powinna być złożona między wieczorną ofiarą, która była składana codziennie w świątyni około godziny piętnastej, dziewiątej godziny dnia według czasu biblijnego, a zachodem słońca. Jak miał być ofiarowany ten baranek paschalny? W, znowu w Biblii Gdańskiej, tym razem w drugiej Księdze Mojżeszowej, w Księdze Wyjścia, dwunasty rozdział, szósty werset czytamy: i będziecie go chowali, czyli tego baranka paschalnego, aż do czternastego dnia miesiąca tego, a zabije go wszystkie zebranie zgromadzenia izraelskiego między dwoma wieczorami. To jest również tłumaczenie Biblii Gdańskiej, która zarówno w drugiej Księdze Mojżeszowej, jak i w trzeciej Księdze Mojżeszowej oddaje te fragmenty opisujące, kiedy miała być złożona ofiara paschalna, sformułowaniem między dwoma wieczorami. Kiedy czytamy opis, jak Pan Jezus umierał na krzyżu, między innymi w Ewangelii Mateusza w dwudziestym siódmym rozdziale, od czterdziestego piątego wersetu możemy przeczytać tam: a od szóstej godziny do godziny dziewiątej ciemność zaległa całą ziemię. A około dziewiątej godziny zawołał Jezus donośnym głosem: Eli, Eli, lama sabachtani, co znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Także mamy od szóstej godziny dnia, czyli około godziny dwunastej w południe, do dziewiątej godziny dnia, czyli około piętnastej według naszego czasu, ciemność, która zaległa całą ziemię. Około godziny dziewiątej według rachuby biblijnej, według naszej rachuby około piętnastej, Pan Jezus jeszcze żył, ale Tu zbliża się jego agonia, kiedy odczuwa w szczególny sposób odłączenie od Boga, Boży gniew na skutek grzechów całego świata, które przyjął, i woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Kiedy przyjrzymy się całej takiej otoczce historycznej tego wydarzenia związanego z ukrzyżowaniem Pana Jezusa i próbujemy to umiejscowić w czasie, napotykamy na pewne problemy. Będę chciał przeczytać kilka tekstów biblijnych i próbować wyciągnąć na ich podstawie wnioski. Jana dziewiętnaście trzydzieści jeden. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby więc ciała nie pozostawały przez sabat na krzyżu, albowiem dzień tego sabatu był uroczysty, Żydzi prosili Piłata, aby im połamano golenie i zdjęto je. W momencie, kiedy już Pan Jezus został ukrzyżowany razem z dwoma złoczyńcami i ich ciała przez pewien czas pozostawały na krzyżu, w normalnych warunkach ci, którzy byli skazani na ukrzyżowanie, cierpieli i umierali często kilka dni, ale ponieważ był to piątek i był to dzień przygotowania to do sabatu, to Żydzi prosili właśnie Piłata, aby dobito skazańców. Takim sposobem dobicia skazańców było połamanie goleni, dlatego że skazańcy po prostu, mając rozpięte ramiona, mieli problemy z oddychaniem i żeby móc złapać oddech, musieli się troszeczkę unosić i to była, to był jeden z elementów cierpienia w trakcie ukrzyżowania i była to dodatkowa kara związana z bólem i cierpieniem, żeby złapać oddech, trzeba było się próbować podnosić na rękach przebitych gwoździami, na nogach przebitych gwoździami, więc taki skazaniec, któremu połamano golenie, on nie mógł już podnosić swojego ciała i nie mógł już złapać oddechu i umierał na skutek uduszenia. Także kiedy czytamy te opisy związane z okolicznościami właśnie śmierci Chrystusa na krzyżu, czytamy też w Ewangelii Jana w osiemnastym rozdziale. Od Kajfasza więc zaprowadzili Jezusa do ratusza, a było rano. Teraz wracamy do wydarzeń, które rozpoczynały proces Pana Jezusa przed Piłatem. Sami jednak nie weszli do ratusza, aby się nie skalać, lecz żeby mogli spożyć Paschę. Wówczas Piłat wszedł do nich i zapytał, jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi?
Widzimy więc, że dzień, w którym rozpoczynał się rano proces Pana Jezusa, był dniem związanym ze świętem Paschy i Żydzi, nawet którzy przyprowadzili Pana Jezusa na sąd Piłata, nie chcieli wejść na zamek, żeby nie skalać się w kontakcie z poganami, dlatego że chcieli spożyć Paschę. I to jest bardzo ważne, kiedy próbujemy umiejscowić śmierć Pana Jezusa i czy faktycznie śmierć Pana Jezusa miała miejsce dokładnie w czasie święta Paschy. Warto zwrócić uwagę, że w czasach Pana Jezusa nazwy święto Paschy i święto Przaśników były używane w dużej mierze zamiennie, dlatego że te święta według kalendarza liturgicznego, starotestamentowego, ceremonialnego kalendarza, te siedem świąt ceremonialnych było określone, w które dni którego miesiąca wypadają i święto Paschy wypadało czternastego dnia pierwszego miesiąca, a święto Przaśników zaczynało się od piętnastego dnia pierwszego miesiąca i trwało siedem dni. Widzimy więc w szeregu tekstach biblijnych pewne takie utożsamienie święta Paschy i święta Przaśników, dlatego że one sąsiadowały ze sobą i te święta były traktowane, te nazwy były traktowane zamiennie, co zobaczymy w wielu tekstach biblijnych. A po dwóch dniach czytamy w Ewangelii Marka w czternastym rozdziale od pierwszego wersetu, była Pascha i święto Przaśników. I arcykapłani oraz uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go podstępem pojmać i zabić. Mówili jednak tylko nie w święto, aby nie było rozruchów między ludem. Tutaj święto występuje w liczbie pojedynczej, więc któreś z tych świąt było najwyraźniej ważniejsze i w któreś z tych świąt Żydzi bardzo dbali, aby nie nastąpiło ukrzyżowanie Pana Jezusa, żeby nie było rozruchów między ludem, bo mnóstwo ludzi przybyło na to święto. Czy było to święto Paschy czternastego Nisan, czy święto Przaśników piętnastego Nisan? Tak się nazywa pierwszy miesiąc kalendarza żydowskiego. Czytamy inne fragmenty, spróbujmy to poskładać w całość. Tam więc z powodu żydowskiego dnia przygotowania, że blisko był grób, położyli Jezusa. Widzimy tutaj, że kiedy Pan Jezus już umarł i trzeba było, było go pochować, z powodu żydowskiego dnia przygotowania, że blisko był grób, położyli Jezusa w tym grobie, w którym został złożony. Ale co jest charakterystyczne? Jest to nazwane, że było to, czyli Pan Jezus umarł na krzyżu w dzień, który jest nazwany żydowskim dniem przygotowania. Oczywiście dzień przygotowania kojarzy nam się najbardziej z piątkiem przed cotygodniowym sabatem, ale tutaj miało miejsce coś bardziej charakterystycznego.
Czytamy w Ewangelii Jana dziewiętnaście trzydzieści jeden. Ponieważ był to dzień przygotowania, to jest mowa o tym dniu, w którym Pan Jezus był sądzony i ukrzyżowany, aby więc ciała nie pozostawały przez sabat na krzyżu, albowiem dzień tego sabatu był uroczysty, Żydzi prosili Piłata, aby im połamano golenie i zdjęto je. Tutaj najwyraźniej święto Paschy lub święto, pierwszy dzień święta Przaśników wypadły w sabat. Więc było, był tak zwany uroczysty sabat, gdzie w jednym dniu skumulowały się dwa święta. Cotygodniowy sabat i święto Paschy, czy święto, pierwszy dzień święta Przaśników. Spróbujmy przyjrzeć się temu. A był to dzień przygotowania Paschy, czytamy w Ewangelii Jana dziewiętnasty rozdział czternasty werset. Czyli to był dzień przygotowania nie tylko do cotygodniowego sabatu, ale to był szczególny dzień przygotowania do ceremonialnego święta Paschy. Około szóstej godziny i rzekł do Żydów: oto król wasz. To jest opis wydarzeń, które miały miejsce w trakcie procesu Pana Jezusa. Także kiedy porównamy ten tekst, dzień przygotowania Paschy z czterdziestym drugim wersetem dziewiętnastego rozdziału, tam więc z powodu żydowskiego dnia przygotowania, że blisko był grób, położyli Jezusa, widzimy, że był to dzień przygotowania nie tylko do cotygodniowego sabatu, który nie jest tylko żydowski, o tym czy sabat cotygodniowy to jest dzień pański czy dzień żydowski, mówiłem w oddzielnym studium, zapraszam do obejrzenia, jeżeli nie mieliście okazji, ale tutaj mamy szczególny dzień przygotowania do szczególnego sabatu, który nałożył się jako sabat cotygodniowy i jedno z tych świąt ceremonialnych, tutaj jest to opisane, że było to święto Paschy. Ale przyjrzyjmy się, jak święto Paschy i święto Przaśników występuje właśnie, jak one są opisywane w Biblii. A w pierwszy dzień święta Przaśników, kiedy zabijali baranka wielkanocnego, tak naprawdę tu jest użyte słowo pascha, baranka paschalnego, zapytali go uczniowie jego, gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci wieczerzę paschalną. To jest ciekawe, bo pierwszy dzień Przaśników nie zabijało się baranka paschalnego, baranka paschalnego zabijało się w święto Paschy między dwoma wieczorami, tak jak czytaliśmy.
I przybliżało się święto przaśników zwane Paschą. Widzimy więc, że w czasach Pana Jezusa te święta przaśniki i Pascha, one były wymiennie te nazwy używane. I nastał dzień przaśników, kolejny tekst, kiedy należało ofiarować baranka wielkanocnego. Tutaj również jest słowo Pascha, baranka paschalnego, jest bardziej poprawne tłumaczenie. I wysłał Piotra i Jana, rzekłszy im: idźcie i przygotujcie nam wieczerzę paschalną do spożycia. Widzimy więc, że święto Paschy i święto Przaśników, one były wymiennie nazywane. Jak możemy tutaj zrozumieć te wydarzenia wszystkie i poskładać to w całość? Kiedy przyjrzymy się, dlaczego też kapłani żydowscy nie chcieli, aby ukrzyżowanie Pana Jezusa nastąpiło w święto, w którym było mnóstwo ludzi w Jerozolimie. Cóż to było za święto, w którym tak dużo ludzi przychodziło, pojawiało się w Jerozolimie? Piętnastego dnia zaś tegoż miesiąca, mowa jest o opisie święta Przaśników w czwartej Mojżeszowej dwudziestym ósmym rozdziale, jest uroczyste święto. Przez siedem dni jeść się będzie przaśniki. W pierwszym dniu jest uroczyście ogłoszone święto. Nie będziecie wykonywać żadnej ciężkiej pracy. Także pierwszy dzień święta Przaśników był tym uroczyście ogłoszonym świętem. Ale co jest charakterystyczne? W którym dniu, w którym z tych siedmiu świąt ceremonialnych pojawiało się tak wiele ludzi w Jerozolimie, że kapłani nie chcieli, aby w tym dniu ukrzyżowano Jezusa, aby nie było rozruchów między ludem. W piątej Mojżeszowej w szesnastym rozdziale, szesnastym wersecie czytamy: trzy razy w roku zjawi się każdy mężczyzna spośród was przed Panem Bogiem Twoim na miejscu, które wybierze, w święto Przaśników, w święto tygodni i w święto szałasów, lecz nie zjawi się przed Panem z próżnymi rękami. Widzimy więc, że te trzy doroczne święta, w których każdy mężczyzna, każdy Izraelita był zobowiązany stawić się w Jerozolimie przed Bogiem w świątyni, to było święto Przaśników, święto tygodni, czyli inaczej Zielone Świątki czy Pięćdziesiątnica. I również w ten dzień było mnóstwo ludzi zgromadzonych w Jerozolimie, kiedy czytamy właśnie w Dziejach Apostolskich, gdy Duch Święty został wylany, było tam mnóstwo ludzi z różnych narodów, które przyszli na święt, którzy przyszli na święta. I te trzy szczególne święta, gdzie każdy Izraelita był zobowiązany. Święto Przaśników, święto Tygodni i święto Szałasów. Widzimy więc, że najprawdopodobniej co stało się, to jest moje zrozumienie, żeby poskładać te wszystkie wydarzenia, które są opisane w jakąś spójną całość. Mamy czwartek.
trzynastego Nisan najwyraźniej. W tym dniu ma miejsce ostatnia wieczerza Pana Jezusa z uczniami, aresztowanie w Getsemane, sąd przed Sanhedrynem, który ma miejsce w nocy, i rano przyprowadzają Pana Jezusa do Piłata w piątek czternastego Nisan. I teraz co to jest za dzień? W moim zrozumieniu jest to dzień Paschy. On jest nazywany też dniem przygotowania Paschy, ale dzień przygotowania Paschy to tak naprawdę dzień przygotowania święta Przaśników, dlatego że to święto Paschy i święto Przaśników było określane tymi, tymi nazwami wymiennie. I w piątek czternastego Nisan, w, pas, w trakcie Paschy, następuje sąd przed Piłatem. Wyrok Piłata następuje około szóstej godziny dnia, czyli około dwunastej. Mamy pierwszy wieczór, czyli ofiara wieczorna około dziewiątej godziny dnia, czyli około piętnastej. W tym czasie Pan Jezus jest już ukrzyżowany i woła do Ojca: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Wkrótce potem następuje śmierć Pana Jezusa. Zdjęcie z krzyża i pochówek mają miejsce jeszcze przed drugim wieczorem, czyli przed zachodem słońca, przed rozpoczęciem sabatu, który był uroczystym sabatem, dlatego że w sobotę piętnastego Nisan był pierwszy dzień święta Przaśników, który zbiegł się z cotygodniowym sabatem, więc był to uroczysty sabat. I wtedy Pan Jezus odpoczywał w grobie. Tak jest moje zrozumienie tych wydarzeń, które są opisane w Słowie Bożym. Jeżeli ktoś tutaj ma lepsze zrozumienie, pełniejsze, to bardzo proszę w komentarzu napisać. Chętnie się z tym zapoznam i ustosunkuję, jeżeli będzie tutaj to coś, co, co będzie warte, żeby do tego się odnieść. To wszystko na dzisiaj w temacie, czy Pan Jezus umarł dokładnie na krzyżu święto Paschy. Kolejne rozważanie z serii, jak Chrystus jest przedstawiony w ceremonialnych świętach Starego Testamentu, w żydowskich świętach, to Chrystus w święcie Przaśników. Tym podzielę się z Wami wkrótce. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Szczególnie polecam Wam poniższe filmy. Niech dobry Bóg obficie Was błogosławi. Amen.